Samoświadomy tego, że mam takie myśli, zapisuję te myśli, żeby moja podświadomość miała zetknięcie z wzrokiem. Po co to zapisywać? Żeby być szczerym wobec siebie. Często jest tak, że mówię zapisz. Nie, nie, nie potrzebuję. No nawet ostatnio to z żoną miałem. Zapisz. Nie, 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 ja tam wiem. No nie. Jeżeli nie zapiszesz czegoś w zeszycie, sam tak robiłem. Zapisywałem swoje stany i dobre rzeczy, które chcę uzyskać, jak miałem taką nerwicę, że nie mogłem wyjść z domu, bo agorafobia mnie opanowa-, opanowywała. Musiałem ćwiczyć, prowadzić zajęcia z ludźmi i uśmiechać się. A byłem w takim stanie, że ciężko mi było wyjść z domu. Musiałem wziąć słuchawki na uszy, przyszli znajomi, idziemy na lody z dziećmi. A ja ani rusz wyjść z domu. No nie da się, po prostu jest tragedia. Lęk ogromny. Jeżeli ktoś to przechodził, to wie, co to znaczy. Ale wytrenowałem wcześniej już swój umysł, swoją wolę, moc, żeby to przejść. Więc można powiedzieć, obserwując to, co się ze mną dzieje, próbowałem różnymi sposobami łagodzić to, jak na przykład dobrą muzyką, złapaniem za rękę żonę, żeby mi dała mocy tej mentalnej. I idę, obserwuję, godzę się na to, nie uciekam, nie pogłębiam tego, nie wpadam w strach, w spekulacyjne opinie o sobie, nie wpadam w tą ciemność, która by mnie tylko przygniotła. Musiałem się podciągnąć do góry sam. Nikt tego za mnie nie mógł zrobić, wiadomo. I również każdy, kto przechodzi jakieś ciężkie chwile, może to zrobić, tylko musi po prostu być szczerym ze sobą i to zauważyć.